Wystarczyło na takie okienko?
O!
Wieża.
I u góry też jest jedna. Y, jakie jest I D na to?
Glider, Piotrze, potrzebuje.
tysiąc osiemset na czerwony glider.
A, siedemset pięćdziesiąt kredytów kosztuje.
No.
No to ja wskakuję.
<laughs> Kurczę, cudowne to jest.
O, łóżeczka, kozak.
O, łóżeczka. I Nykorew był w tym, ogarniacie?
<laughs>
Okej, jaki jest na tą lotnię, bo bez lotni się tam nie da wskoczyć.
tysiąc osiemset. Dobra, teraz to musimy wysadzić, co? Biorę te czwórki. Które wysadzamy?
Poczekaj, ja, ja łóżkę.
Na te wyższe też by się dało z shiftem, wydaje mi się.
Łóżka tak długo się niszczy. A, bo to są łóżka.
Metalowe.
Dobra, wiecie co? Spróbuję na tą wyższą skoczyć.
To jest otwarty właz do góry.
Ej, o co chodzi? Dlaczego mi nie wyszło?
Jest tam sentry?
Nie, dobra.
Tak. Jest. Tylko dwa.
Ale web shota dostał. Dobra, od tyłu może to zejdziemy, czy nie?
Nie, to postaw mm, tu C
Piotr?
Hmm?
cztery. Tu C cztery.
Bo skaczesz z parasolką.
Kup tutaj mi to z resp, proszę.
Dobra, łap to.
Korewa. I to z pełnym ammo.
Bo ja... Dobra.
Piotrek, chodź tu.
Hmm? Już idę.
Ale to też głupota, że tylko ty masz, że C cztery.
W sumie jedna lotnia by nam wystarczyła, by wystarczyłoby sobie ją dropać.
No.
Trudno. <laughs> Dobra.
Bierz, bierz C cztery, Piotrek.
A to? A to jest gorsza, precyzjon.
Tą.
To jest gorsza.
Nie wiem, to stawiaj na drzwi.
Na drzwi?
Ile tych czwórek na tym?
No, i się...
Na te pierwsze z przodu?
Pierwszy z przodu. Wszyscy odsuwamy i Miki wysadza, a Piotrek będzie tam obok z cover. Nie wiem, czy was hit nie pyknie, ale...
No, tak myślałem. Yy, wstawiam kolejne, co?
No, postaw jedną, tak po jednej stawiam może.
No, dobra. Uwaga, uwaga na działkę.
Uuu. Oj, tutaj są dwa lokery.
Ej! Ja mogę wskoczyć na to jeszcze wyższe okno.
Wyłączmy to po prostu działkę, no ten. Wyłączamy to i...
Generator tam jest?
No, nie, no ten generator.
Ej!
Wyłączamy i działkę nie powinno nas strzelać w górę, czy co?
O.
Ja rozwalam kolejne okno u góry.
No.
Ale uważajcie, bo może inny jest.
Jest wyłączone, jest wyłączone. Jest git.
Wyłączone jest.
Ej, w sumie możemy jeszcze, wyż jeszcze wyżej się wbić.
No i to jest na, na cicho.
Oj, tutaj mają... Dobra, niszczę im to, to.
Farmę tu mają, naprawdę?
Piotrek.
Co?
Możemy, mogę się wbić jeszcze wyżej.
Naprawdę? Ale jeszcze wyżej to jesteśmy.
No, na wieżę już.
Jak to na wieżę?
A, a tam... Okej.
To działko ma H P.
Jak się działko bije w ogóle?
Ale...
Niezwykłym chyba.
Niezwykłym to muszą być albo Dragon Fangi, Nikerewy, albo Naj- yy,
No.
Nie no, Nykorew nie działa, bo mam Nykorewa.
Matamarys. A, to go znerfili. Trafię? <laughs> Serio?
Nie, nie ma co, musisz mieć hitmark.
No to ja zaraz Matamarysem. Jak, jak, jakie I
Dobra, wysadzamy coś dalej? Chyba tak.
Ja bym... Tutaj są lokery.
P?
To ja bym te lokery wysadził.
Jakie I P? To lokery na razie. Jakie I P na boksy Matamareza?
Gdzie są lokery? Okej. Eee, już patrzę.
Tutaj, Piotr, te dwa lokery przy generatorze.
Zabili mnie raz. Zniszczę im całą plantację.
A mnie też zabili, też mi zniszczył całą plantację.
Na Matamreza.
tysiąc trzy.
Piotrze, tutaj te lokery bym wysadził.
Okej.
Niech coś może być.
Musimy to tylko dobrze ułożyć.
Chociaż wątpię, myślę, że cały lud jest schowany na ich wieży.
Czekaj, ułożę to między jednym a drugim.
A wejście na ich wieżę jest tutaj. To może na ich wieżę byśmy poszli też.
Y, roz...
Czekaj, zniszczymy im to. Dobra, chodź, zdetonuj to.
Rozwalać Matamareza?
Zdetonuj to.
Znaczy rozwalać działka?
Nie podchodź, Szyszka. Nie podchodź tam.
Szyszka trzy, dwa, jeden, BUM!
Generator.
Uhuhu!
Eee, o, trzy silikony? Dobra, wezmę.
I to cztery.
Dobra, powiem tak.
Y, czy rozwalić y, działka?
Tak,
No, trzeba
Bardziej się
rozwal
rozwalić.
opłacało im generator po prostu wysadzić, tak naprawdę. Bo to jest
Y,
No, też prawda.
duża szkoda.
Piotrek, i o tu, tu postaw C cztery, rozwali też działko.
No.
Tu w rogu, o tu, o po tej stronie.
Tutaj?
Tak.
No bo chcemy wejść na wieżę, nie?
No.
Warto było do te cztery.
Tak, czy trochę przesunąć?
I tak, i się przesuwamy, chowamy.
Jeszcze jeden.
Kolejny Najkorew.
Tak.
O właśnie, a to...
No. No, bierz i stawiaj C cztery.
Szyszka, odejdź.
Test. Dobra.
I tak nawet jakieś działko to...
A, na wieży
Co to jest za broń?
To jest wieża snajperska, ale...
nic nie ma. Ale ciekawy pomysł.
Co to za broń jest?
Łóżko.
Rozwalamy mu?
Tą wieżyczkę? Broń weźmiemy od nich.
Nie.
Czyli oni magazyn muszą mieć gdzieś indziej.
Tak.
Ciekawa baza w ogóle.
Muszą mieć w bazie.
Ale się zużyli na budowanie. Weźmy tą wieżyczkę jeszcze, zniszczmy ten.
Piotrze, patrz, oni magazyny... Piotrze, oni magazyny muszą mieć po tych dwóch drzwiach. Dawaj, chodź tutaj niżej i weźmy, rozwalmy.
Widać, że kradziony pomysł. Sami tego nie wymyślili. Dobra, gdzie mówisz, Miki?
Tutaj będą magazyny, no pomiędzy tymi dwoma drzwiami.
Tutaj?
Tak mi się wydaje.
Dobra, to lecimy.
Wydaje mi się osąd Piotra.
Lepiej rozwal na raz.
Widać, że kradzione, tak? I tyle.
Pomysł kradziony.
To dobra.
W sumie ładny maple.
Daj mi drzwi waliło. Się przestraszyłem.
O, widzisz lokery?
To są wszystko flamethrowery, czy...
Lokery. O, patrz, przez ścianę im rozwaliliśmy skrzynkę. Patrz, ile to jest skoków.
O kurczę.
Ej, chłopaki, bo ja wpadłem pod ziemię jakieś i tu jest dużo rzeczy.
Dobra.
Bardzo dużo rzeczy, chłopaki.
O kurcze.
O
Tylko jest problem.
Nie wiem, jak to się znalazłem.
kurde.
Tylko nie, nie wchodźcie tu. A, już wszyscy weszli.
Ja nie jestem, jestem na górze.
Piotr, ty tam nie wchodź.
No, ty nie możesz tu.
Okej.
Zastanówmy się chwilę nad tym.
Tu mają dużo lokerów.
Dobra, mamy ich magazyn.
No ale że ja nie mogę stawiać C. Dobra, czyli tu jest kolejny magazyn.
To jest chyba ich główny.
Piotrek.
Hmm?
Yy... A, robimy wiązankę. Ja idę do Piotrka, wy możecie tu zostać i wysadzamy.
No ale nie możemy kłaść te czwórę.
No. Dupa. To zaraz do was wejdę. Zdetonujcie mi na górze. Możecie zdalnie zdetonować?
Akceptuj, Piotrek. Zaakceptuj, zaakceptuj.
Ale nie masz jak stąd wyjść, jeżeli tutaj wejdziesz.
Ale nie, to ak- yy, wyślijcie do mnie.
Nie mogę, ponieważ Matrix is in raid mode.
Cancel. A.
Trzeba poczekać.
Ale że...
Chłopaki, ja bym to chrzanił, w razie czego tu wrócimy.
Nie, nie wrócimy.
Nie, po co?
dwieście osiemdziesiąt cztery sekundy muszę czekać.
Zbudujcie sobie drabiny, nie możemy?
Piotrek, akceptuj ty
Nie mam
Time flag?
mnie w takim razie.
time flag.
To akceptuj, Piotrek, ty mnie w takim razie.
Nie mogę.
Hmm, chyba...
Co ty Piotrze?
Nie mogę, bo jeszcze muszę czekać na request.
Albo nie, Piotrek, dobra, poczekaj, yy...
Zniszczcie okno dolne i wyjdźcie czy coś.
Czekaj, yy...
A no to ja zmarnowałem requesta w takim razie.
Yy,
Nie ma
Nie macie innej
wysadź,
okna.
możliwości wyjść.
Piotrek, chodź tu, chodź tu.
No. Na dół do was?
Nie, nie. Chodź na mój znacznik. Nade mną musisz być, dokładnie.
Ale tam jest ściana dalej, jakby, jakby dalej nie mogę.
I tu wstaw... Tak, stawiasz C cztery, bo wejdziemy przez gabloty, chyba.
Yy.
Albo
Na pewno z
Nie
je
parasol...
wskoczysz, nie, nie wskoczysz na te
wysadzimy, więc...
Ale teraz nie wskoczysz, bo jest u góry.
gabloty światła.
No to stawiam na drzwiach, które tam prowadzą ogólnie, bo to, bo dalej nie mogę.
Nie, no dobra. To, to szybko, tylko szybko.
Detonate. Go detonate.
No a ciekawe jak, jak jest tu na dole.
Nie sięga?
Czekaj.
O, sięgnęło. Dobra, drzwi wysadziłem.
Dobra.
Tu są lokery. I co? Co teraz mam wysadzić?
Y, musisz podłogę.
Od na tej, której stoisz, podłogę musisz wysadzić.
Na to, na to tutaj.
Tak, tak, to pod to.
Yy,
Ale...
Łapie?
czekajcie, nie zaplantowałem.
A masz detonator?
Nie.
Jo, nie mam.
On nie ma, ja mam. Nie łapię.
To wysadzaj. Jeszcze raz.
Jeszcze jeden.
To. Jeszcze może dwa, trzy.
Dobra, już nie mam, muszę z Volta wziąć.
A ile masz? Dużo jeszcze masz?
Ja mam u siebie osiem.
Okej, dobra.
Nie, nie łapię. Piotrze, może ci podam detonator jakoś.
No bo ja nic nie po... ja jeszcze nic nie postawiłem.
Bo on jeszcze nie postawił nic.
A.
Jeszcze chwilę, jeszcze raz.
Czy to coś cennego jest w tych skrzynkach? Nie, same maple.
Już Piotrze mogę?
No, tak.
Dobra, Piotrek, niech to robisz. O. Aha. To jeszcze jedno musisz.
Ciekawe, jak ja tam wskoczę.
O. No, czy...
Nie no, takim glitchem.
Czekajcie, nie strzelajcie jeszcze, bo nie mam się gdzie przesunąć.
Boom head.
Dobra, teraz.
Z parasolką skacz, to będzie... Wiesz. No. Stawiaj.
Z lotnią może skakać zawsze.
Teraz nam nie starczy C cztery na... O, ej!
Mówiłem, że się nie da wskoczyć na tą gablotę.
<laughs> Nie!
Mówiłem, że się nie da. Nie słucha.
Nie macie niczego do roz...
Nikt mnie nie słucha.
Dobra, rozwal mi tam wszystko. Schodzę do was i rozwalamy wszystko.
To wysadź jeszcze to.
I homa walniemy.
O, wysadź jeszcze ten górny, o ten.
Mm.
Ten i będzie się dało na pewno. O ten.
Czekaj, glider, glidera muszę.
Ten, ten tu.
Ten tutaj. Ten tu wysać.
No.
Tam gdzie światło skacze, ten tu.
Mm, a nie, to jeszcze raz muszę.
Tu.
Co to się...
Tam gdzie świateł? Gdzie świateł? W sensie tam gdzie
Ten
Tam gdzie ja skaczę.
Mikiś?
gdzie Mikiś. Tam gdzie Mikiś.
Dobra.
Pokczem.
Nie mogę z tego, co się dzieje podczas tego rajdu.
Mm, to od razu przy lokerach postawię, wiecie?
Dobra.
No, to jest dobry plan.
Czekaj, nie wysadzaj, muszę się tepnąć, uciec.
Postaw może od razu dwa na raz.
Nie wiem, bo może większy damage będzie ten sposób.
Nie, bo one się marnują. Jed... Znaczy w sumie można dwa.
Łapie ci Mikiś? To niech Piotrek to robi. Szybciej, jeszcze jedno.
Coś wypadło z lokierów, nic?
Trudno.
Cały lód mają tutaj.
No pewnie tak. Ale że ja piszę szczerze, chyba napiszę
Mm, nie.
Chwila.
do admina, żeby zmienić, żeby C cztery nie były uznawane jako struktura. Bo to jest akurat głupota.
Myślę, że nie ma to wpływu, ale...
Wiem, no ale...
Oznaczone?
No ale nie, ja zawsze ciągle na, ja na czuja to oznaczam. Gdzie ją postawiłeś mniej więcej?
A. Mm, dobra, stanę tam. Tu.
Nie. Tu, dobra, to odlatuj stąd.
Ofa... O, wskoczyłem. Wskoczyłem po czymś.
Tak, skoczyłeś.
No, no ale my musimy...
Spadłem do was i wskoczyłem.
Wiem, ale my musimy...
Aha, bo nie możecie na to górne.
Dobra,
Jak chcecie teraz wejść?
Teraz się uda. A, po gablotce, patrz Piotrze, patrz Piotrze na to.
Co? Epicki parkour moment. <laughs> Macie lotnię teraz, żeby doskoczyć?
teraz tak i tak.
Jest, foxie.
Ach, no, nawet z frontu się dało, dobra.
No dobra, to wysadzaj dalej.
To Piotrze tutaj, nie, ja bym tego...
Zrobiliśmy sobie mapę parkour. Te lokery czy tamte brońki? Co tam jest w ogóle?
Ja bym, te, ja bym tutaj to wysadzał.
To wysadźmy jeden tu. Ja ci dam C cztery. Wysadźmy jeden tu.
O, dobra, dzięki.
Dzięki, fajna szyszka.
Jak wy tutaj skoczyliście?
Żartuję, no dobrze, dobrze.
No dobra, wysadzaj, bo czas stracimy tylko.
Jak wy tam skoczyliście?
Muszę znaleźć, dobra. Od środka, co?
No, y, lepiej z parasolką jakiś.
Czy...
I w sumie tu możemy na dwa.
O, gówno.
Jak gówno? Plecaki. A nie, dla nas.
Gąbka gazowa.
Dobra, to nie było najmądrzejsze w sumie.
No, dobra.
Ja, ja uważam, że powinniśmy wysadzać tamte na dole.
No to na dół, na dół, schodzimy na dół.
Te brońki?
Ja bym od tych czterech zaczął tutaj.
Nie, bo nie będziemy skakać, więc zaczynamy od tych.
No dobra.
I bym wysadził o to. A nie, poczekajcie. Mm, co ja chciałem?
Może te lokery? Co to za pies?
Mm, to lokery o te, o te, o te, o te, tu.
Te trzy? No dobra, to dawaj Piotrze.
Tak, bo inaczej nie będziemy mieli jak wskakiwać.
No dawaj Piotrze.
Jak to postawić? No dobra. Czekaj, nie. A tak wysadziłem po prostu? Dobra.
High caliber ammo!
Ale to nie, to, to gorsze.
A nie, to jest Ranger.
Tutaj może postawimy, co? Na tej czwórce na górze.
No tak, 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 tak.
Idealnie. Ale... O!
Military dramy i to ile?
Ale to... O, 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 o.
Mm.
Hmm.
Ja się cieszę z military dramy.
Bardziej, że oni... Co to są wszystkie za bronie jakieś takie?
Ze skinami.
Maple Strike'i głównie.
Prawda?
No, ale ze skinami.
A, skinami.
Dobra, ja wyrzucam Maryz.
Co teraz, Kizio?
Ja bym rozwalił y, teraz tą szafę może?
Mm. Szczerze? Nie widzę medyków u nich. Mm. Jezu, nie tak. To bym zostawił na koniec.
Tutaj jest...
Jedna osoba niech będzie... Oj! Da się... Oj, Piotrek.
Czekaj, ja nie walnę parkour.
Ale o co chodzi? Tak, da się tam skoczyć, ja tam skoczyłem. Patrz świateł, pokażę ci.
Ciekawe jak Szyszka stąd wyjdzie, chyba chodzi.
Da się. Y.
O co ci chodzi, Piotr?
Nic.
I mobym wysadził jeszcze tu.
Za wcześnie się wybiłem, ale dobra. Jestem. No, co? To?
Tak.
O kurczę, to teraz mieć ścian jest.
Macie C cztery?
No, dałem ci kilka.
Nie, to muszę być.
No dobra, no ale to zużyłem już.
Miałem pięć przy sobie jak coś.
Nie mam już żadnych C cztery, Piotrze?
Masz? No to dropnijcie. No, wy mieliście w ogóle jakieś C cztery?
Nie.
Wysadziliśmy jakieś dziesięć łącznie może.
Tak, dałem ci na start. Dałem ci, Piotrze, na start.
Dobra, już ci daję.
Całe moje C cztery ci dałem.
No to te wysadziłem.
A, w sumie jak nie będziemy mogli wyjść...
Ale mieliście mieć pełne wolty, a ja tu widzę bruch. Nie było
Zaraz...
Ja już swoje zużyłem.
trzydziestu trzy czwórek.
No właśnie, ja mówiłem od razu, że to nie jest prawda.
Słychać mnie?
Słychać, słychać.
Tak.
Dobra.
No i to mi się podoba. Epicko świat.
I nadal zawsze mogę na drugie konto wejść. Mm.
Drugi konto też masz?
No, coś tam jest.
Tutaj walniemy może na tej ścianie to. Mm, albo dobra, po prostu to.
Jak oni tam wleźli? Aha, okej.
Gdzie ty postawiłeś to? To?
Po lewej stronie.
Tam.
Siema.
A oni mogą w sumie mieć floor base'a. O!
Alfa.
Plecaki.
Ali spaków dużo.
O, trzy lispaki, no.
To zabieramy, tak?
No co zrobi? Zabieramy.
Nykorew. O, i Alice Riga też mieli.
Wylatujemy stąd na inny poziom bazy?
Później piszemy free items.
Czy...
Nie chcesz już ten Piotrze lecieć?
Nie no bo tu jeszcze coś trzeba rozwalić, tylko nie ma czego zacząć.
Ja bym te gablotki z nami rozwalał, chyba że tam nikt nie będzie.
Nie, ale tam nie wejdziemy z powrotem. Oni gdzieś mają to pod ziemią pewnie.
No to powysadzaj coś na dole.
Czekaj, ale...
Myślicie, że mają pod ziemią, tak?
Mhm.
Muszę obciąć. Gdzie? Nie byliśmy jeszcze na suficie tam u nich. Chodźcie.
Nie, byliśmy, byliśmy.
Dobra, poczekajcie.
To gdzie? Na samej górze?
Ja się przeloguję.
A byliśmy, dobra, już pamiętam.
Będę... Będziemy mieli dodatkowe konto.
Ale świateł, żeby ty tu się zrespisz, to może się lognij gdzieś.
Nie, tepnę się do...
Ale nie, tu jest raid mode, nie tepniesz.
A.
Musimy tak dokończyć, tylko nie wiem co dalej wysadzać.
A, to ja wyjdę stąd po prostu.
Ale...
No Piotrze, tutaj są dwa lokery.
Nie tepnie.
Patrz, tutaj masz, Piotrze, szafę, ją można wysadzić.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Patrz, chodź, chodź, Piotrze, idziesz do mnie?
No muszę y, polecieć do was.
Chodź do mnie tutaj. Patrz, to co możemy jeszcze wysadzić to tak. E, tutaj masz jedną szafę.
Mm.
Tutaj masz jednego lokera.
Ja bym szukał...
I tam, i tam jeszcze, patrz, jeszcze tutaj.
No. To wszystko będzie?
Tutaj, nie, tam jeszcze masz dwa lokery. Tu.
To możemy to wysadzić.
No, to bym wysadził teraz. Było coś w ogóle?
Steel Willy na pewno było.
Tak, Styli Willy, no.
O, nice.
Dobra, y, dajcie, zostawcie mi to.
Dziwne lokery. Dwa Steel Willy?
A, no tak, nie tepnę się do was.
No właśnie, ci mówiłem.
Ile było Steely Willy, Szyszka?
Dwa.
Y,
To jest...
Dwa Steely Willy?
No.
y, wysadź podłogę.
Piotrze?
Podłogę? Pod nami?
O, tą.
Ja mam tu...
O, tą tu, tą tu, tą tu.
A to dawaj Piotrze tą szafę, tą tutaj jeszcze, żeby szafę rozwalić.
Tutaj.
Ile masz C cztery?
Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jeszcze dużo, jeszcze jedenaście.
No to wys...
To dawaj, to podłogę rozwal. I jeszcze tutaj... No dawaj, dawaj, tak.
No i niby te lokery, ale...
Tą podłogę, czy...
Tą podłogę, o, w tym miejscu.
Mhm.
O, dokładnie, dobrym.
Odsuń się świateł. Industrial...
Jeszcze raz, tutaj.
To tak.
Jeszcze raz, tak, jeszcze raz tutaj.
Bo jeśli oni mają floor base'a, to... O, jeszcze raz.
Oj. Jeszcze raz.
<laughs> Biedny świateł.
W sumie... O, głupio, no trudno.
No co jest?
To tu, bardziej na rogu. Tu.
Tutaj, o.
Tak. Tak, perfekt. Mm, nie mają.
Brawo!
Nie mają floor. Tak jak podejrzewają, nie mają
Ale możemy też wyjść.
Teraz możemy rozwalić te lokery po
floor.
Tak.
prostu.
Ja bym te lokery rozwalił po prostu, no.
Yy, poczekajcie, ja jeszcze sprawdzę, czy na pewno nie ma nic cennego na górze.
No dobra, ja też.
O, no tak, zapomniałem, że tu nie ma. Poczekaj.
<laughs> Nie no, możecie to rozwalać, bo jeszcze mam... Mam jeszcze trochę.
A co do czego jest ta biblioteczka z książkami, z ciekawości?
Yy, exp experience można przenosić. O nie, nie jest pod... Nie trafię. No, jest... Ile tam jest skrzynek jeszcze, Mikiś?
Gdzie? Tutaj? Żadnej. To jest tylko jeden e, małpa strike.
A.
Destroy this.
A, no dobra. No to wysadzaj, Piotrek.
Już mogę wysadzać?
Tak.
Aha.
Bum, bum, bum. O, tutaj są twoje medy świateł.
No.
Uuu. M R, U, no, no, będzie czym wypełnić szafę z jedzenia w końcu.
O, akurat zjem.
A te brońki też rozwalamy? Czy, a nie, to drewniane są jakieś, czy nie są? Nie wiem, metalowe.
Medkity bierzcie głównie, bo są droższe.
Widzisz?
To... Ale, znaczy tak...
Zjem sobie na ich koszt, od razu pozwolicie.
Smacznego.
Czyli...
Zjem na koszt naszych przeciwników.
Tak.
Została ostatnia szafa w razie czego tutaj, ostatni loker.
Mm, nie rozumiem.
I możemy...
Ale jakbym wy, wy...
Przeanalizujmy, przeanalizujmy tabloty.
A te brońki wszystkie?
Wysadzamy to, wysadzamy to na środku.
No.
No, wysadź to. Na środku postaw Piotrze tutaj cekę, bo tam są dobre brońki, tam są snajperki.
A, nie wskoczymy teraz.
Na górze, na środku.
A nie, wskoczymy przez... Możesz...
Zobaczymy tutaj, Piotrze.
Przez outside możesz.
Postawiły się na górze, górze ładnie.
Zrikczan, Timberwolf, Kałach i, i dwa kałachy.
Timber.
To jest też
Drugą.
Cyber...
małpa strike. Tylko Timberwolfa weźcie, nic więcej nie jest potrzebne.
Mm.
Te też? Tutaj? Czy tu jest coś ciekawego? Jest jakaś snajpa to jest?
Yy, to jest Scar, to jest Scar, mi się wydaje.
Rozwalamy to?
To jest kałach.
Poczekajcie.
Nie wiem, czy warto. To już mi światło zadecyduje.
Dziwne, że trzeba zgadywać, jaka to jest broń po prostu.
Bo
Yy, poczekajcie, tu jest...
Chyba jest ciemno.
skiny są, wiesz?
Wiem.
Nie, bo są skiny.
No właśnie.
Yy, tu jest Maple, Maple. Tu jest ten Genagever. Tu jest Kałach, tu jest Heartbreaker. Takie useless.
No, Scar, mówiłem.
A to! Co? A to też Maple Strike?
A rozwalamy im, żeby to rozwalić, czy nie?
Tak.
Ja bym rozwalił to. To bym rozwalił. Tutaj to.
To postaw o tu. O tu postaw.
Tutaj?
No, żeby tamto też, no.
A medyki najgorsze.
Szyszka se stoi wywalona.
Leczę się na koszt naszych wrogów, tyle powiem.
Ja wezmę.
Porządku. Dobra, idziemy na górę, żeby zobaczyć, co jeszcze zrejdowało.
Tego Timberwolfa bym wziął. Nie, Piotrze, to. To bym jeszcze rozwalił, Piotrze. To bym jeszcze rozwalił.
Mm, no dobra.
No dawaj, jedno zostało.
Dawaj, jedno zostało, trzeba dobić ich.
Co, co tam było?
O, High Caliber Ammunition.
No, piękny, dobra, dobry traf, jakiś dobry traf.
No.
Wyśmienicie.
Y, czy coś chcemy im jeszcze rozwalić? <laughs> Jeszcze.
Ja bym wziął, ja bym wziął Timberwolfa i Ares Riga, które tutaj leżą.
Pytanie, czy oni zrobili floor, floor base'a?
Nie wygląda.
Myślicie, że zrobili?
Nie.
Myślę, że nie. Jakby zrobili, to byśmy tutaj mieli.
Myślę, że
No ale to tak średnio z tym lootem imo.
I to wszystko zrajdowaliśmy?
Tak.
No. Bo...
Chcę zrobić zwiat lotnią.
Też, też,
Weź ktoś tutaj e, tego Timberwolfa Alice Riga. Te dwie rzeczy.
próbuję go wziąć.
Wywalam lotnię na razie, bo Timberwolf...
nie, nie, nie wbijesz tam, Piotrek.
Pytanie, sejwować lotnie czy nie?
Ja nie, sejwuję, bo nie mam wiele rzeczy do tego.
A ile kosztuje?
siedemset pięćdziesiąt to trochę dużo. Wywalone w medkity.
A w, do Volta włóżcie, przecież zużyliśmy tę część rzeczy.
O, światło z Rick gada.
No ja akurat nie mam gdzie, bo mam jeszcze ze czwórki w locie.
Aha, to jak się pytaliśmy, to Szyszka nic nie mówisz.
Mówiłem.
Mówił Szyszka.
Światło.
Mówił, mówił. No.
Tylko tyły się wydaje, że nie mówiłem.
Mm.
Wydaje mi się, że oni na górze też coś tam jeszcze mieli, ale...
Nie, tam... W... A tu jest jeszcze taki boczek. A nie, to tam tylko ściana.
Boczuś?
Ale nie dolecimy tam w sumie.
To może być floor base.
Szyszka jest tutaj jeszcze coś cennego? Chyba nie.
Piotrek, chcemy wysadzić jeszcze cztery podłogi i wtedy będę miał pewność, czy...
Hmm.
A nie, w sumie nie.
Podłogi nie wysadzimy. Nie, zwijamy się.
Ym, zwijamy się?
No, to, to ja...
Ja robię home.
Ja dokończę.
Ale to tutaj jest ammo, które bym wziął. O, światło już zabierze.
Już biorę.
Albo dobra, jeszcze nie będę tepał.
I tutaj są Martamorezo magazyn, ale pusto.
Możemy im wysadzić pompy jacki najwyżej.
Ej, Longdowna brać? Longdowna brać?
O, no, dawaj Piotrze, wysadź mi to.
Lockdown, tak. Mm.
Panowie.
Co?
Czekam.
No, mamy jednego lockdowna, ale możesz wziąć.
Czekam.
Longdowna wezmę.
Ale zanim to zrobimy, poczekaj, zanim to zrobimy, poczekaj.
No tak.
No tak, trzeba...
Dobra, czekam.
Dobra.
Nie wiem, ja mam cztery industrial canki na sobie.
Poczekaj tam.
Nie wiem, jak ty to siedem masz.
Mam trzy.
No to mamy siedem industrial canów, to dużo moim zdaniem.
Jeszcze jedna się ostała pompa, Jacek.
Kto to?
To ja.
Piotr, masz hitmarker czy nie?
A. Nie, zostawiamy im tą jedną pompę.
Niech mają, niech się cieszą dzieciaczki.
<laughs>
Nie no, z Rickiem, oni mają całą bazę, całą bazę zniszczyliśmy.
Zwijamy się, zwijamy się. Mogę już tepać?
Eee,
Nie. Nie, to
Można zostawiać notatki w Unturned?
Tak, ale nie róbmy tego.
Można.
Nie, claim flag pewnie jest.
Dobra, tepamy? Wracamy?
No ja nie mam chyba homo.
Sprawdźmy jeszcze, czy wszystko wzięliśmy.
No to się tepniesz do mnie.
Nie, bo mam rape morda.
Aha.
No ja już się tepam na homa, panowie, bo mam. Ja już w razie czego już nie będzie.
Ja też.
Ja patrzę, czy coś jeszcze warto wziąć.
No ja też. Poczekajcie, ja sprawdzę. Czy jest... Yy,
Jestem! Kurde, z Rikczem, raid się udał.
Dał się.
Tylko czy mamy profit z niego?
No tak, myślę, że...
Nie.
No jak to nie?
Przecież to jest żart, na pewno nie.
Aha, dobrze.
A, to był żart. Nie wiem, mamy z cztery nykorewy z tego chociażby. Alice Rigi, dużo ammo. Gaz maski dwa, cztery industrial... Nie, siedem industrial.
Mi się najbardziej to czterdzieści ammo do snajperki podoba, które wziąłem i chyba ktoś jeszcze dwadzieścia wziął.
Ja wziąłem.
Ja też wziąłem troszeczkę.
No, to epicko.
Nie no, z Rikczem. Dobry cel na raida.
Ja na razie logautuję.
Szyszka, dobry cel na raida znaleźliśmy, tyle powiem.
Także... Także ja na razie pewnie do, do późna.
Cieszę się.
Piszcie jak coś.
Ja, a jeszcze sam zostałem?
Dobra.
Nie. Wiem. Tam to tak.
Nie no. Tam to tak, to chyba Szyszka też jest w bazie.
Nie, jestem w bazie.
Jesteś czy nie jesteś?
Jestem. W ich bazie.
A, w ich bazie jest.